Siemanko, z tej strony Kony98, jest dzisiaj ze mną Mochi.pl.
No.
Gra pod nickiem Gram Enterem. Tutaj macie go w tabelce, piąte miejsce ma u ruskich.
No, zmieniłem sobie.
Gramy na kanałach, na normalu. Zespołowy deathmatch.
Znajdę ci w końcu. No i...
A, akurat ciebie jeszcze.
Nienawidzę hardcore. O Boże, normalnie.
Normal jest git. Widzę, ktoś chyba z LVG coś nawala. Bo tak jakoś to trochę powoli. Ach, wszyscy mi dzisiaj pod lufę wchodzą. Trochę duży ping tutaj, ale dobra. A przywykłem do pingu 5. Ach! God! Jeszcze taki poziom.
No, dużo ich.
Dużo, dużo.
Od trzech skakują pod lufę.
Tam są. Nawet snajper nie był w stanie zdjąć konusa.
Nie wiem, gdzie tu dało. Pamiętasz, że tu jest ticketów?
Uuu! Ja miałem laga czy coś? Kurde, strasznie coś mi wolno internet chodzi. Nie wiem jak tobie.
Lajto.
Nawet FPS mi mówią. Wyjdzie, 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 wyjdzie. A, wiedziałem, że wyjdzie. Wstawaj, typie! Głowa w górę. Uratujcie mi dupę. Bo ja tu sobie nie poradzę sam. No.
Gdzieś kampisz.
Ja nie kampię. Ja tutaj ratuję ludzi. Bawię się w hausa. Albo w ostry dyżur.
Lamie.
No jak zwykle.
A. Kąt!
Coś nie wychodzi do strzelania.
Jakim cudem?
Mam takie lagi. O, medal karabin szturmowy. Dzięki ci, Enteryk. No. Fuck.
Zginąłeś?
Ktoś się pytał, czy ostatnio, czy w komentarzu, czy nagrywam workiem ziemniaków. Odpowiedź brzmi nie. Nagrywam frapsem. Uuu. A już właśnie ogarnąłem filmy z Far Cry'a, zapraszam. Why? E.T. go home. Dobra, zagrajmy sobie snajperką, bo nie grałem, nie zrobiłem takiego snajpienia, tylko było granie szturmowcem, szturmowcem, szturmowcem.
Abym cię zabił.
To mogłoby wam się trochę znudzić. Zagramy snajperem, mam dobre ustawienia, dosyć. Oj. No. Ty miałeś więcej strzałów, typie. Jeszcze celownik jaki. Dobra. Zróbmy coś. Snajper niech snajperzy, a nie snajper niech nie snajperzy.
O, Claymore.
Siódemeczkę. O. Już to czuję. No, jaki lag.
Ała, ała, ała. Od kogo? No.
Czemu dostałem tylko asystę?
Kiedy się do ciebie tam dowiem, gdzie kampisz, gnoju?
Bo nie wiem gdzie kampię. Ja nie kampię. Ja tylko, wiesz, pilnuję sytuacji. Auuu, ale headshot!
No jakim cudem mi kogoś zabija? Co ty mnie wkurwiasz?
Już wyszedłem trochę ze sprawy. Kiedyś jakie headshoty ładne waliłem. Ale niestety to się zapomina.
No.
Uuu, czemu się odsunął? Aaaa! Head za head! M97B. To takie B. Dobra, jedziemy dalej. Napiszmy komentarz też. To takie.
No dawaj, dawaj, wychyl się ktoś, wychyl się ktoś. Ach, ja chcę heady. Ej, ja chcę heady. Nie wiem czemu, tylko mi nagrywa Fraps teraz 27 FPS zszedł. Nie trochę grę, ale dobra. Nie płaczmy z tego powodu. No. Ja tak się nastawiłem, dobra, kampimy. Uuuu, ładne, ładnie, ładne. 35 gwiazdek. Przypomina mi to mojego znajomego, który miał 90 gwiazdek <laughs> na SKS-ie. Nathan, jak to ogląda, to go pozdrawiam serdecznie.
Znajdę cię w końcu. A, nie to.
Zamieszałem się! No! Jezu! Czemu? Ja tak latałem w kółko, kurwa! O. Przeleć mnie!
Tej koniczynie.
O, jest. Witam, witam. O zdrowie nie pytam. Konusik kampi, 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 jego snajpa. Konusik kampi, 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 kampi.
A, ci nic nie widzę.
Wiecie jakie jest założenie, że dopóki my kampimy, to kampienie nie jest złe? Gdzie tu jest jakiś typek, bo ja chcę kogoś zdjąć. O, jest. Uuu, jest, jest enter.
Ale cheater, lol.
Jaki cheater? To się nazywa camper.
O nie.
I po nogach. Uuu, yeah! O nie, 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 nie. Wiedziałem, że mnie zdejmie. Wiedziałem, jeszcze 12 na kanały. Powodzenia.
Oko.
Polecę jeszcze raz na żurawia. Crane, I camping on crane. No, to się nazywa przeleć mnie.
Nie trafiłeś chyba.
Wersja hard.
Lama.
Fuck! Czekajcie, ja muszę na chwilę przerwać nagrywanie. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Ile to masz FPS-ów bez nagrywania?
O, jest. Zatrzymałem i wznowiłem nagrywanie i FPS-y od razu się ogarnęły, nie wiem czemu. Może Fraps coś zbugował się. Tak nieraz mam. Ale w niskich FPS-ach po prostu nie potrafię nagrywać też. Żartuję, wyłączyłem cheata. Nie miałem takiego fajnego załączonego.
Ajajaj. Nie widzę tego setnego levela w twoim teamie.
O! Jeszcze apteczkę byś mi dał. Co za typ? Apteczkę mi daj!
No nie trafiłem.
Nie widzisz, że mam 1% życia, daj mi apteczkę. No! No, nagle to wszyscy biegają. Och, się wystraszyłem, myślałem, że ktoś po mnie. O, może następną rundkę w BF-ie zagram sobie z podboju. Fuck! Nie, dobra, zmieniałem broń. M40 jest dobra, ale na te. Jak chodzi o... Muszę mnie podnieść.
Bieganie.
Nie bieganie, tylko chodzi o szybkość przeładowania.
No, takiego strasznie gorszego nie ma.
Ile ich tam jest? Kurde, z trzech stron! Dobra, mogę zmienić tą broń w końcu? To trochę, bo to wychodzi na, że to lamię, a to mam staty na plusie jednak. Znowu wziąłem ten celownik z hardcora. Tam jest wtedy, wiecie, poręcznie, boom i od razu ziomek nie żyje. Powyżej tych próbuję celować.
Angiel złapał.
No! Namyśliliśmy się być. Y, E, T, Y. O.
To granat.
Ale ładnie. 2% HP.
Kto?
A, dostałeś! A ja też padłem. Dobra, weźmy sobie jaką by tu broń wybrać, jaką by to broń. Uuu, SVD, pobawmy się w Far Cry 3. Mówiłem, że mam ją w Battlefieldzie, jak grałem kiedyś w Far Cry'a. To zamiast porównamy tą broń z jak będziemy grać w Far Cry w następnym odcinku, bo już mam plan ją kupić, albo tą jedną strzałówkę, to porównamy sobie te bronie.
To jest więcej tych
Headshot. No jak mnie zlagowało, kurde, zawsze. To już od razu widać nawet, ja na filmiku mam nadzieję, że to będzie widać. Bo jest takie klatki idzie tam po prostu. A. Żuraw, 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 żuraw. Crane 100%. Nie ma bata, to jest z Crane strzelane. Ło! Poleciał po złoto, po medal. Przeskoczył skocznie. Headshot jeszcze. Ale dymny poleciał tutaj. Mam nadzieję, że w Far Cry tak samo działa ta broń. Dobra broń nie jest zła. Same heady idą. No! Czemu mi najpierw wyskoczył ten napis, dopiero później pokazało mnie, jak później mi ziomek wyskoczył. Magiczny. Lagi. Uuuu, headshot! Bum, bum, bum. O, zrobię kiedyś dla was filmik ten. Same kile takie fajnie zmontowane.
Kono, gdzie jesteś?
Ale to nie, to będzie specjal na, nie wiem, na 100 widzów.
Gdzie się kampisz?
Ja nie kapię. Obejrzysz filmik, to wiesz, będziesz widział. Chcesz kogoś Mochi pozdrowić?
Nie. Nie ma kogo.
No dobra, jak chcesz.
Yeah, one shot.
No, miała być taka ładna kostka. Taki Assassin's Creed. Co bawi...
Zginąłeś.
No, zginąłem. Zginąłem, nie wiem, jak to się zmienia. I got this Polish. Uuu, granat. Ile razy mi się tak zdarzyło, że zabiłem takim granatem, a tu kampi ludzi. Zobaczcie, co ja tu zrobię, jak tu wpadnę.
O ty.
A, jeszcze ty jesteś.
Ty z SKS-em chodzi.
No, odbije się ten Bóg. Nie mogę, naciskałem F, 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 F.
Lama.
I
Fuck, spadłem.
ale ja myślałem, że ty się domyślisz. Widziałeś, ile tam osób kampiło koło ciebie.
Nie, jedna.
No.
No znów. Jakiś skar. Mam dość.
No. I mam już dość. A z jaką miałeś broń? Co jak się zabiłem wtedy?
M90.
M92. Nie kojarzę.
98 chyba, jak się nie mylę.
A.
To jest snajperka.
Wiem już, o co chodzi. Takie sytuacje.
Ładnie.
Uuu, MR. Ładnie. Szpajnen. Świnia. Dobra, przetestujmy jakąś inną broń może, co? Pobawimy się, jak będzie to taki sniper test. MR. MK Motowka pani będzie. Pobawimy się tym. Wiecie, ile razy się zabiłem tak na spadochronie?
Headshot.
No nie gadzę się, że nie trafiłem. Wystarczająco, żeby zabić.
Double kill.
No! Było się ziomek nie wtrącać już! Jak to pół mi powiada. Zawsze, że będzie robił porządki na wiosnę, wiosna przyszła, kalendarzowa, bo... No matko. Wiosna przyszła, kalendarzowa, śnieg dalej leży. Ja będę tobie pamiętał, jak będę robił porządki na wiosnę. Naprawdę, dobra, tym bronią coś mi nie idzie.
No.
Ale 9-6, jak Jezu, jak ja z tym dawno nie grałem, naprawdę.
No wierzę.
Powiadam wam przeto, że tym dawno nie grałem. Ale już mi się przypomina. Nie, miałem z tego najdalszego chyba headshota.
Już przypomina się mi ten klimat tej broni. Było tylko karkant i boom! Headshot, boom, headshot. O, myślę, że dograłem tą rundę do końca i będzie koniec odcinka, bo drugiej rundy nie nagramy, bo to trochę czasu minie.
No to jest jeszcze.
A ostatnio mam dali na plusie, pamiętajcie, na plusie, na plusie, na plusie.
No ja mam jedną w plecy.
No ja nie mam w plecy, ja się i tak bawię. Jakbym zacząć lepiej grać, wiadomo.
Oj. Dobra.
Ale koniec to na lajciku gra.
Wygramy to. Znaczy przegramy, Boże.
No wiem. Patrzcie, jak go załatwię na stacji. Boom! Nie! Nine, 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 nine! Spider! Akurat na koniec wyszliśmy. Dobra. No. Mamy 1, 3 na plusie. Jest git, medal jest. Już dawno nie grałem w Battlefielda, już trochę się zapomina. Akurat BF4 dzisiaj zapowiedź była to.
No, oglądałem.
Kasę trzeba zbierać, hajs. Na BF4. Jak wychodzi na jesień, to na pewno na moim kanale będzie. Dopiero. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie filmiku. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Macie jakieś pytania, piszcie na PW. Na pewno odpowiem. Nie jest was tak dużo, więc spoko. Dobra, ja się z wami żegnam, cześć.
Siema.